Krzysztof Lenarczyk razem ze mną w studiu. Będziemy rozmawiać o FIFA 18, która jest wyczekiwana przez wszystkich fanów sportu kopanego naprawdę od wielu, wielu dni. Tak naprawdę w momencie, kiedy pojawia się 17, wy już czekacie na 18. Taka jest prawda, bo poznajecie wszystkie meandry 17, a potem już czekacie na następną część.
Znaczy coś w tym jest, bo
No ale konferencja prasowa, która skończyła się dosłownie 10 minut, 15 minut temu, ujawniła wiele szczegółów. Syp jak z rękawa o tych szczegółach. Proszę bardzo.
prawda jest taka, że ona przede wszystkim dotyczyła funkcjonalności online i trybu FIFA Ultimate Team, który jest najbardziej popularny i najbardziej dochodowy w historii FIFA. Cały producent FIFA stwierdził, że aż 7 milionów ludzi grało w pewnym momencie w ten tryb, więc siłą rzeczy muszą go reklamować dalej.
Wow.
No i takie najważniejsze nowości to to, że karty legend, karty tych popularnych piłkarzy z przeszłości, które były dostępne wcześniej na Xboxie, będą dostępne na wszystkich platformach i ujawniono co do tych, jakie te karty będą i co ciekawe, oczywiście wcześniej było wiadomo, że one będą miały nazwę ikony i tak dalej, bo to było we wcześniejszych trailerach, ale dzisiaj okazało się, że każda z tych legend, na przykład powiedzmy Ruud Gullit, znany z wszystkim z FIFA gwiazda AC Milanu Holender, jeden z najbardziej wszechstronnych piłkarzy w historii. Każda z tych kart będzie miała trzy wersje określone w jego karierze. Jedną na zakończenie kariery, która będzie taka trochę najsłabsza, jedną z początków bycia gwiazdą, bycia rozpoznawalnym, która będzie taka trochę lepsza i taką wersję najlepszą Prime z czasów świetności, kiedy dany piłkarz był uznawany za najlepszego. I te dwie wersje będzie można trafić normalnie w paczkach lub gdzieś tam sobie kupić za końce, które będziemy posiadali. A trzecią, najlepszą wersję będzie można tylko i wyłącznie trafić w jednym konkretnym dniu, które wyznaczy EA, albo oddać tą gorszą wersję i zrobić takie wyzwanie budowania składów, konkretnie kilka tych wyzwań, żeby tą kartę otrzymać, więc siłą rzeczy te karty będą bardzo drogie, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że jest dużo fanów, dużo freaków, którzy na przykład wydadzą miliony, żeby mieć najlepszego Ronaldinho.
I tu mówimy o milionach coinów dostępnych w grze, nie mówimy o milionach złotych, ale także mówimy o wysokich pieniądzach.
Tak.
Dobrze, czy to nam przedłuża troszeczkę samą rozgrywkę i sam gameplay, czy to jest tylko i wyłącznie kwestia ekonomii zawartej w FIFA i zarabiania pieniędzy?
Znaczy to przede wszystkim buduje hype wokół FIFA, bo wydaje mi się, że to, co będzie przyciągać jej stopniowo jakoś tam podnosi ten hype w stosunku do 18, który wydaje mi się początkowo był przespany i teraz z każdym kolejnym trailerem, z każdym kolejnym ogłoszeniem coraz więcej ludzi się na to jara. No myślę, że już wiele lat wcześniej było opowiedziane o tym, że chcemy mieć generację danych piłkarzy, że na przykład chcielibyśmy zagrać Ronaldo z Manchester United, mimo że już dawno tam nie gra. Oczywiście na razie tego nie zobaczymy, na razie mamy tylko te legendy, te ikony w postaci Pele, Maradony, Gullita i tak dalej, ale myślę, że to jest świetne. Poza tym Ogłoszono między innymi to, że pojawi się taki tryb widza, gdzie będą retransmitowane mecze najlepszych graczy na świecie i będzie można się z nich bezpośrednio uczyć, będzie taki specyficzny tryb kamery, będzie można sobie powtarzać ich zagrania i na podstawie odwzorowania tych zagrań uczyć się gry i jest to bardzo fajne, bo w FIFA Online 3, w takiej FIFA na azjatycki rynek, już dawno temu to jest i dziwiło mnie to, dlaczego do tej pory nie ma tego w normalnej FIFA. I myślę, że to dla graczy, którzy chcą gdzieś tam pójść poziom wyżej i mieć kontrakt sportowy w jakiejś organizacji, agencji i tak dalej, jak na przykład, czy w klubie piłkarskim, jak na przykład Legia Warszawa, czy Wisła Płock, które takie piłkarze posiadają, oczywiście cyfrowych w postaci graczy FIFA, to będzie świetny pomysł. Pojawi się także takie tryb dla graczy, którzy nie za bardzo chcą grać online, ale będziemy dostawali określone składy, z którymi będziemy musieli wygrać i z każdym kolejnym będzie podnosił się poziom trudności i będziemy dostawać lepsze nagrody. Więc dla graczy, którzy niekoniecznie będą chcieli grać online i rywalizować z innymi, też coś się znajdzie. Pojawią się nowe wyzwania budowania składów, gdzie każdy kolejny... Nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo wiem, że część z was na pewno grała w Tetrisa, a wyzwania budowania składów to jest coś podobnego. Po prostu z danych kart, z danej partii klocków musimy zbudować taki skład, żeby spełnił nam wszystkie wymagania, czyli na przykład dwóch Hiszpanów, trzech Polaków i tak dalej. Nie, to już było w 17, a w tej edycji po prostu dojdą takie klocki martwe, które będą nam ograniczały dane wyzwanie, że na przykład dostaniemy z góry narzucone 8 kart, a my będziemy musieli dodać tylko 3 albo jedną, tak żeby spełnić określone wymagania.
Krzysztof, czy nie jest przerażające trochę to, że opowiadasz mi o FIFA 18 i ani razu jeszcze nie wspomniałeś o gameplayu? Wspominasz mi tylko i wyłącznie o kartach.
No właśnie.
Czyżby te karty zabrały tak naprawdę całą moc FIFA i nie jest już ważne, jak bardzo dobry będzie bramkarz, że podania będą niewiarygodne, a że ruchy postaci to już w ogóle będzie mistrzostwo? Czy FIFA osiągnęła już ten top, że nie da się dalej i teraz już tylko będą myśleć o zarabianiu kart?
Wydaje mi się, że nie, aczkolwiek samego gameplayu na konferencji było około 20 minut, jakiś jeden mecz, 90 minut meczowe, ale wydawało mi się, że połowa była wydłużona, bo strasznie długo się to ciągnęło. No i gameplay wyraźnie się zmienia, przynajmniej moim zdaniem, bo no ja mam już 4000 meczy w tym roku, co jest jakiś absurd. Chyba więcej meczów rozegrałem w 17 niż we wszystkie FIFA wcześniej razem wzięte. Więc siłą rzeczy widzę te różnice. No i przede wszystkim gra wydaje się dużo wolniejsza, kilka razy wolniejsza i animacje, to co zapowiadano, że każdy zawodnik będzie miał specyficzną animację biegu, to jest prawda, to widać już teraz w tej wersji, którą pokazano.
Każdy zawodnik?
Tak, będzie określone ileś tam tych typów danego biegu, ale każda waga, masa, wzrost będzie wpływać na tą animację i to od razu było widać na tym, co pokazano.
Jasne. Będzie miała znaczenie, okej.
I no, wydaje mi się, że też bramkarze będą dużo gorsi, grafika praktycznie niczym się nie różni w stosunku do 17, ale też ciężko zrobić coś ładniejszego, po prostu jest ładniejsze oświetlenie.
I chyba tyle, co mogę powiedzieć. Jeżeli o czymś zapomniałem, to przepraszam. Wydaje mi się, że wszystko to, co miałem do przekazania na temat tej konferencji, co było do przekazania, jest przekazane, ale no muszę powiedzieć, że chyba pierwszy raz od dawna nie jestem jakoś bardzo najarany na FIFA.
I właśnie odpowiedziałeś mi na ostatnie pytanie, którego jednak nie zadałem. Czy bardzo czekasz? Ale jak nie czekasz jakoś tak super bardzo, to...
Znaczy, nie wiem, czy my mogliby mnie jeszcze bardziej przekonać do tego produktu.
Bo ty i tak kupisz każdą kolejną.
Oczywiście, prawda jest taka, że FIFA swoją funkcjonalnością online no zjada każdą grę piłkarską, nieważne jak bardzo byłaby zabugowana.
A ile jest tych gier piłkarskich? Jest Pro Evolution Soccer, jest FIFA?
W tym momencie dwie, tak, ale no konkurencja od Konami jakaś tam jest i jest na pewno duża rzesza fanów, która woli sobie grać w PESA.
Dwie. Bo Adidas Power Soccer skończył się na Kill 'Em All.
Ja to rozumiem jak najbardziej i to szanuję, ale funkcjonalność online i tryby, które są w FIFA, po prostu nie dają w ogóle szans konkurencji.
Pewnie.
Co by oni nie zapowiedzieli, to ja i tak bym pewnie sobie grał i sprawił tę grę.
I to mi się podoba. Dzięki wielkie, Krzysztof. Tyle o FIFA w Gramy na Maxa na dzisiaj, natomiast my wracamy do muzyki prosto z naszego ukochanego Fallouta 4, a już za chwilę będziemy rozmawiać o mechanikach samochodowych i o symulatorze mechanika samochodowego, a także będziemy mieli recenzję Bulb Boya. To będzie gra, w której chłopiec ma taką żarówkę zamiast głowy i to też jest bardzo przyjemne. Więc koniecznie słuchajcie, Gramy na Maxa dalej. No, muzyka z Fallouta teraz już powoli się zaczyna. Tak strasznie po cichu, ale ona jest bardzo przyjemna, więc wy sobie dajcie głośniej.